Dany jest trójkąt ABC o bokach długości 6, 7 oraz 8. Oblicz kosinus największego kąta tego trójkąta. Narysowałem przykładowy rysunek poglądowy tutaj do tego zadania, przedstawiający podobną sytuację, czyli te boki o długościach 6, 7, 8. Zaznaczmy sobie w takiej sytuacji, niech będzie to 6, niech będzie to 7, a ten bok będzie nam wynosił 8. Mamy obliczyć kosinus największego kąta tego trójkąta. Teraz musimy się zastanowić, gdzie ten największy kąt będzie nam w tej sytuacji występował. Pamiętajmy o tym, że zawsze największy kąt będzie nam występował przy dwóch najmniejszych bokach, czyli w tej sytuacji mamy kąt, który będziemy mieć w tej sytuacji, nazwijmy kątem alfa, będzie nam znajdował się właśnie w tym miejscu. Żeby obliczyć kosinus tego kąta, no skorzystamy z twierdzenia kosinusów. Jak to twierdzenie kosinusów ułożymy? Skoro chcemy wyliczyć wartość tego kosinusa alfa, musimy zacząć rozpisać to wyrażenie od wartości boku podniesionego do kwadratu naprzeciwko tego kąta leżącego, czyli mamy w tej sytuacji 8 do kwadratu i to nam będzie się równało. Teraz boki, które są przytulone do tego kąta, podnosimy do potęgi drugiej, czyli będziemy mieć 6 do kwadratu plus wartość kolejnego boku do kwadratu. Następnie odejmujemy i wymnażamy tą wartość 2 razy jeden sąsiad, czyli 6 razy 7 i jeszcze w tej sytuacji otrzymamy razy kosinus tego kąta, który mamy, czyli kosinus alfa. Oczywiście ten wzór, który tutaj korzystam, możemy znaleźć w karcie wzorów, jest dostępny tutaj i możemy sobie go odpowiednio też przepisać. Mamy teraz od 8 do kwadratu, czyli 64, to jest równe 6 do kwadratu to 36, plus 7 do kwadratu to 49, odjąć 2 razy 6 razy 7, czyli mamy 12 razy 7, czyli to będzie 84 kosinus naszego kąta alfa. Segregujemy tutaj, czyli 64 to się równa 36 dodać 49, a to mamy wartość wynoszącą nam 85 odjąć 84 kosinus alfa. Zauważmy tutaj, to jest wartość no niewiadoma, tutaj mamy jeszcze 84 kosinus alfa, musimy tą 85 przenieść na drugą stronę. Jak przeniesiemy na drugą stronę, to 64 odjąć 85 to mamy minus 21, to jest równe minus 84 kosinus alfa. Podzielimy przez tą wartość tego naszego kosinusa, czyli podzielimy przez wartość minus 84, czyli kosinus naszego kąta alfa będzie nam wynosił w tej sytuacji 21, minus 21 przez minus 84, czyli jak sobie to skrócimy, zapiszemy w najprostszej postaci, to będzie to wartość wynosząca nam po prostu kosinus alfa wynosząca nam 1/4. Taka też będzie odpowiedź do tego zadania. Kosinus największego kąta wynosi nam 1/4. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.